O, już jesteśmy live. To mi się kurwa podoba. O to kurwa chodzi. Kurwa, mam mikrofon głośno. Teraz sobie przyciszę. Tak. Eee. Dobra, nie, troszkę. Tutaj kurwa, chuj. Live. O. Ale kurwa głodny takie. A tu co tu się kurwa dzieje? Gizmuś. Oj, to Voracio. O co mu chodzi? Panowie, o co mu chodzi? No, ja pierdolę. Wypierdalaj, spawna. Ty też. Serio, serio. Ale tak na serio. Możesz mnie kurwa nie bić, frajerze jebany. Jakiś kurwa Aleksi. Aleksej pierdolony. Wypierdalaj. Co to za Randy za mną? Który? A pierdol się. Chodź tu, Randy. Co ty robisz tą wodą? Leżysz. Leżymy i śpimy.
Ło, ale mnie wyjebało. Rozdaliby kurwa jakieś chunkboxy. Lepiej by było. La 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 la. No co? Napisałem. Dziś jakieś mam itemki na losowanie. Jakiś... Już patrzę. Secik cztery trójka, mieczyk Legę. Mogę Lizaka rozdać. Czemu by nie? Oj, boss, boss. No. No boss, boss. O. Boom. Ej, co? Jak on to przeżył? Okej. Spoko. trzy siedemset kili, dziękuję. Ej, czemu to jest?